Szafę elektryczną.
Myślę, że kolega będzie zainteresowany.
O, tak. Tak tu się, się otwiera. W tej chwili mogę tutaj... Czekajcie, wentylator to nie. Gdzie tu jest oświetlenie pulpitu przyrządów szafy aparatowej? To są styczniki, przekaźniki, nawrotniki, czyli nawrotniki powodują tutaj kierunek jazdy zadany właśnie przez nastawnik kierunkowy.
Mhm.
Tu są włączniki baterii, nie? Czyli teraz włączamy baterię, czyli tak jak, żeby po prostu nie tracić napięcia. Mamy napięcie, które pokazuje, no jest dobre, bardzo ładne. Tu mamy pompkę wstępnego olejenia, bo takie silniki są dosyć duże i muszę mieć wstępne olejenie, czyli przy, przy rozruchu są duże siły przenoszone na wał korbowy, żeby nie doprowadzić do uszkodzenia, o już się otwieram, do uszkodzenia wału korbowego. Musimy wstępnego olejenia, bo inaczej nie uruchomimy. I musi wytworzyć minimum pół atmosfery, a wytworzy więcej. I jedziemy startem. Możecie robić jak chcecie. Czemu nie chce, tak? Gra. Co? Czemu gra? A idzie, dobra. Już myślałem, że mnie nie hamuje, ale tak ślizgiem. Tu macie sygnał dźwiękowy. Tu jest elektryczny, czyli tak jest na manewrach. Tu jest nastawnik kierunkowy, w zależności w którym kierunku. Tu jest koło, nie? Także na przykład teraz i tak nie pojedziemy.
Jedynie na obroty możemy wejść, czekajcie, tylko przełączyć biegu jałowego, na przykład możemy zrobić, zasymulować może nie jazdę, ale na przykład działanie i od, od szóstej pozycji powinna wejść na obroty. Zaraz. Oho. O, czegoś za, coś zapomniałem.
Jest zupełnie.
A. Może nie jest popełnione, podejrzewam. Jeszcze raz zobaczymy.
Jeszcze nie wiem, w miejscu.
Bo niby przyhamujemy. A koleżanka gdzie jest?
Yy, poszła po brata, bo jeszcze przyjechał.
Aha. Czemu nie chce? Biega Paweł, nie odbiega, nie?
Co?
Biega? Biega, nie? Jeszcze raz przyhamuję. Czemu nie chce zahamować ta praca? Czy to jest odłączone, czy się tu?